Są zapisane, są znane, przecież nie muszę czytać ani stu konkretów, ani innych elementów programu rządowego z innych partii politycznych. Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane.
Mamy fatalną sytuację, jeżeli chodzi o stan finansów państwa. Fatalnie oczywiście nie jest od wczoraj czy od miesiąca, fatalnie jest od lat. Jednak pierwsze półrocze rządów Donalda Tuska przyniosło nam najgorszy stan od dziesięciu lat. I o tym będzie nowa analiza polityczna. Zapraszam.
Będziemy prowadzili odpowiedzialną politykę fiskalną i zadbamy o stabilność finansową państwa.
Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna, w miejscu, gdzie rozmawiamy z konserwatywnym sercem o polityce. Jeżeli chcielibyście, żeby ten konserwatywny kanał na polskim YouTubie się rozbudował, był coraz głośniej słyszalny, lepiej słyszalny, subskrybujcie proszę ten kanał, zbudujmy razem tutaj konserwatywną społeczność. Można też dawać łapki w górę, komentować, to dla algorytmu naprawdę pomaga. Można wspierać kanał Analiza Polityczna poprzez przycisk wesprzyj albo poprzez system Patronite. Zachęcam do bycia patronem kanału Analiza Polityczna. I już rozmawiamy o pieniądzach, o sytuacji finansowej państwa, bo tak jak wspomniałem, po pierwszym półroczu rządów Donalda Tuska jesteśmy w najgorszej sytuacji od dziesięciu lat. Przypadek? Oczywiście, że nie przypadek. I będę to wypominał, będę mówił, będę krytykował Donalda Tuska, ale bądźmy uczciwi. Nie wszystko, nie do wszystkiego doprowadził Tusk. Pamiętajmy, że zła sytuacja finansów państwa jest z nami od lat. No, programy socjalne prowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość odbijają się w pewien sposób na systemie finansów państwa, na jego stanie, na deficycie, na zadłużeniu. Jednak mam wrażenie, że Mateusz Morawiecki miał to bardziej pod kontrolą niż Donald Tusk. Zresztą Donald Tusk nie ma pojęcia o tym, a Mateusz Morawiecki, nawet będąc premierem i mając swojego ministra finansów, bardziej panował nad tą sytuacją albo bardziej kreatywnie zarządzał finansami państwa. No tak to wygląda i nawet jeżeli, jeżeli spojrzymy na liczby bezwzględne, to widać, jak źle jest za Donalda Tuska. Szanowni Państwo, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w ubiegłym roku, przychody państwa wyniosły pięćset siedemdziesiąt cztery miliardy złotych, wydatki sześćset pięćdziesiąt dziewięć miliardów złotych, czyli mieliśmy deficyt na poziomie osiemdziesięciu pięciu i pół miliarda złotych. Tak to wyglądało przez cały ubiegły rok. Natomiast gdzie my jesteśmy po pierwszych czterech miesiącach, bo taki mamy, takie mamy zestawienie, po pierwszych czterech miesiącach roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Żeby nie mówić brzydko, gdzie jesteśmy, jesteśmy w czarnej dziurze, szanowni państwo, w czarnej, głębokiej dziurze za Donalda Tuska. Tak to wygląda. Szanowni Państwo, po pierwszych czterech miesiącach wydatki rządu Donalda Tuska to dwieście sześćdziesiąt cztery miliardy złotych. To jest o siedemdziesiąt miliardów więcej niż w analogicznym roku ubiegłym, kiedy rządził Mateusz Morawiecki. trzydzieści dziewięć procent więcej wydał do rząd Donalda Tuska przez cztery miesiące roku dwa tysiące dwudziestego czwartego niż rząd Mateusza Morawieckiego przez pierwsze cztery miesiące roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Natomiast jeżeli mówimy o deficycie przez ten pierwszy, przez te pierwsze cztery miesiące, w ubiegłym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim było to dziesięć miliardów, natomiast jeżeli chodzi o ten rok, jest to czterdzieści miliardów złotych. czterdzieści miliardów złotych kontra dziesięć miliardów w roku ubiegłym. Najgorsza sytuacja od dziesięciu lat. Jest na tyle źle, że Unia Europejska najpewniej obejmie nas procedurą nadmiernego deficytu. Kiedy była ostatni raz taka procedura wobec Polski prowadzona? Kiedy? Kiedy? Oczywiście w czasie poprzednich rządów Donalda Tuska. Przypadek? Nie sądzę, szanowni państwo. Jest źle, a Donald Tusk obiecywał, że będzie dobrze. Pamiętam jego expose, kiedy mówił, że powołamy Radę Fiskalną, która będzie dbać o stan finansów państwa.
Będziemy prowadzili odpowiedzialną politykę fiskalną i zadbamy o stabilność finansową państwa.
Powołał? Podobno ma powołać. Bo ja nie słyszałem, żeby jeszcze powołał. Jeżeli powołał, to przepraszam, jestem w błędzie, mylę się, ale w mojej ocenie jeszcze tego nie, nie zrobił. Nie znam nazwisk członków tych rady, tej Rady Fiskalnej. Coś rzeczywiście nawet jakiś czas temu przypominał Tusk, że tak, powołamy Radę Fiskalną. Nie powołał jej. Nikt nie dba o ten stan finansów państwa, a przecież przez lata mówili, że nas zadłużają, zadłużają, coraz bardziej było źle i tak dalej. Mimo wszystko Unia nie chciała nas objąć procedurą nadmiernego deficytu, a teraz chce. Przypomniała mi się też taka pewna wypowiedź Jeana Claude'a Junckera, to było sprzed lat, kiedy jeszcze był szefem Komisji Europejskiej i zapytany o to, czy Francja będzie poddana takiej procedurze, bo takie, taka była groźba za rządów François Hollande'a, czyli tym, te, tego prezydenta przed Macronem. Juncker powiedział, nie, przecież to jest Francja. No tak, Francja nie, <laughs> cokolwiek by się nie działo, ale Polska yy, tak. Inna zła wiadomość, szanowni państwo, jest taka, że rośnie inflacja. Kolejny miesiąc rośnie inflacja, yy, rok do roku. Yy, według danych GUS-u inflacja za maj wyniosła dwa i pół procent, w marcu to było dwa przecinek cztery procent, w kwietniu to było dwa przecinek cztery procent, a w marcu dwa procent. Także ciągle rośnie inflacja, od dwóch miesięcy rośnie. Yy, I według ekonomistów, rozmawiałem z dwójką, z Markiem Zuberem i z panem profesorem Zbigniewem Krysiakiem, ta inflacja Według Krysiaka może dobić do końca roku do ośmiu do dziewięciu procent. To będzie tragedia, będzie fatalnie po prostu. Według Marka Zubera może dobi-, dobić do siedmiu do ośmiu procent. To są fatalne wieści. Fatalne wieści przy tym, że jest coraz drożej w Polsce, ceny gazu, prądu, to wszystko ma rosnąć. Przedsiębiorcy już to odczuwają. Na antenie Polsat News w programie Interwencja było dwójka, dwójka przedsiębiorców, jeden z mleczarni, drudzy, drugi prowadził restaurację. Mówią, po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych rachunki za gaz im przyszły. Nie wiedzą, co mają zrobić, być może zamkną swoje biznesy przez takie, przez takie coś. To wszystko się dzieje. Jak to jest, że to wszystko się w trakcie rządów Tuska dzieje? Przypadek? Nie sądzę. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy macie swój plan na oszczędzanie, bo najwidoczniej należy wprowadzać jakieś formy oszczędzania, zabezpieczania się na przyszłość. Polecam. Nie polecam nikogo, niech każdy oszczędza tak jak chce, ja tutaj nie, nie będę robił żadnych reklam. Natomiast polecam oszczędzać i zabezpieczać się na przyszłość, bo mogą przyjść trudne czasy. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.
Są zapisane, są znane, przecież nie muszę czytać ani stu konkretów, ani innych elementów programu rządowego z innych partii politycznych. Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane.